Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dziś łagodzenie obostrzeń na wakacje. W ubiegłym tygodniu poinformowano o łagodzeniu obostrzeń na okres wakacyjny, ale o tym tradycyjnie trochę później. Na początek liczba potwierdzonych przypadków koronawirusa. W sumie od początku potwierdzono 2 878 061 przypadków zakażenia, zmarło 74 688 osób, a 2 694 184 osoby wyzdrowiały. Jeżeli chodzi o raport szczepień przeciw COVID-19, to łącznie wykonano 25 058 534 szczepienia. Pierwszą dawkę szczepionki podano 15 660 666 razy, a liczba osób w pełni zaszczepionych drugą dawką i preparatem Johnson & Johnson wynosi 10 201 383. Jeżeli chodzi o przypadki koronawirusa i podział na województwa, jest to stan ze środy 16 czerwca, godzina 10:30. Najwięcej przypadków od początku potwierdzono w województwie mazowieckim 396 354, zmarło 9394. Później jest województwo śląskie 362 251, zmarło 9363. Wielkopolskie 285 397, zmarło 7327. Małopolskie 222 503, zmarło 5814. Dolnośląskie 213 023, zmarło 4888. Pomorskie 192 239, zmarło 4442. Kujawsko-pomorskie 180 905, zmarło 4761. Łódzkie 179 957, zmarło 5097. Zachodniopomorskie 129 785, zmarło 2910. Lubelskie 126 732, zmarło 4430. Podkarpackie 126 461, zmarło 4433. Warmińsko-Mazurskie 121 831, zmarło 2995. I to są województwa, w których liczba przypadków przekroczyła 100 tysięcy. Najmniej przypadków od początku potwierdzono w dwóch województwach, drugie od końca jest województwo opolskie 69 896, zmarło 2041. Najmniej od początku potwierdzono w województwie podlaskim 69 853, zmarło 2139. Jeżeli chodzi o łagodzenie obostrzeń na wakacje, to odbywa ono się jakby w dwóch turach. Pierwsze już od 13 czerwca obowiązuje, czyli dozwolona jest sprzedaż oraz spożywanie jedzenia i picia w kinach, teatrach, na koncertach oraz w innych instytucjach kultury i rozrywki. Jeżeli chodzi o świątynię, to maksymalnie może być 50% obłożenia i oczywiście limit nie dotyczy osób w pełni zaszczepionych.
A druga tura będzie obowiązywać od 26 czerwca i ma obowiązywać do końca wakacji. Jednak jest jeszcze informacja taka, że harmonogram może być korygowany w oparciu o aktualne dane epidemiczne oraz statystyki szczepień. Pozostałe zasady nie ulegają zmianie. 26 czerwca Polska przechodzi na unijny sposób nabywania uprawnień o zaszczepieniu. Zmieni się status osoby w pełni zaszczepionej. Pełne szczepienie będzie uznawane 14 dni po zakończeniu procesu szczepienia. Pozostałe zmiany to siłownie, kluby fitness, kasyna, obiekty handlowe, placówki pocztowe, biblioteki, targi, konferencje, wystawy i sale zabaw. Nowy limit uczestników to jedna osoba na 10 metrów kwadratowych. Jeżeli chodzi o świątynię, to maksymalnie 75% obłożenia, dyskoteki maksymalnie 150 osób, imprezy i spotkania organizowane na świeżym powietrzu, w lokalu lub w wydzielonej strefie gastronomicznej pozostają bez zmian, maksymalnie 150 osób, zgromadzenia również maksymalnie 150 osób. Jeżeli chodzi o transport, to 100% obłożenia i pasażerowie powinni mieć maseczki zakrywające usta i nos. Jeżeli chodzi o wesołe miasteczka, maksymalnie 75% obłożenie. Kina i teatry również maksymalnie 75% obłożenia. Jeżeli chodzi o hotele, również 75% zajętych pokoi i limit nie dotyczy zorganizowanych grup dzieci i młodzieży poniżej 12 roku życia. Jeżeli chodzi o restauracje, maksymalnie 75% obłożenia. Widownia na obiektach sportowych maksymalnie 50% obłożenia. I co ważne, limity nie dotyczą osób w pełni zaszczepionych. A teraz całkiem inny temat, czyli Euro 2020 i przegrany mecz Polski ze Słowacją. Polska przegrała ze Słowacją 1-2. Jak można przeczytać na wielu stronach, najsłabszym rywalem w grupie, więc może być tylko gorzej w kolejnych meczach. Niestety nie był to udany mecz dla reprezentacji Polski. Najpierw gola samobójczego strzelił Wojciech Szczęsny. Później Grzegorz Krychowiak dostał czerwoną kartkę. No i gol jedyny dla Polski strzelił Karol Linetty. I wtedy doszło do wyrównania 1-1, jednak w 69 minucie Milan Skriniar strzelił gola i końcowy wynik był taki, że Polska przegrała 1-2. Jeżeli chodzi o inne mecze, które już dotychczas zostały rozegrane, to w grupie A Turcja Włochy 0-3, Walia Szwajcaria 1-1, w grupie B Dania Finlandia 0-1 i mecz, który został przerwany w związku z tym, że jeden z zawodników, dobrze pamiętam chyba Eriksen, padł nagle na boisko i był tam reanimowany. Mecz musiał zostać przerwany i później dokończony, no niestety przegrany dla Danii 0-1.
Jeżeli chodzi dalej w grupie B, Belgia, Rosja 3-0, w grupie C Austria, Macedonia Północna 3-1, Holandia, Ukraina 3-2, w grupie D Anglia, Chorwacja 1-0, Szkocja, Czechy 0-2, w grupie E, tak jak już powiedziałem, Polska, Słowacja 1-2, Hiszpania, Szwecja 0-0. Jeżeli chodzi o grupę F, to Węgry, Portugalia 0-3 i Francja, Niemcy 1-0. Na koniec jeszcze jeden temat sportowy i również kolejna porażka, czyli Iga Świątek jednak bez deblowego tytułu French Open. Iga Świątek i Bethany Mattek-Sands przegrały w finale debla French Open z Barborą Krejcikową i Kateriną Siniakową 4-6, 2-6. I dla pierwszej z Czeszek również to zwycięstwo oznacza podwójne zwycięstwo, czyli dublet zarówno w singlu, jak i w grze podwójnej, bo Barbora Krejcikowa również wygrała w singlu. W dzisiejszym odcinku to by było wszystko. Kolejny odcinek w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia!